Czy dno komórki też wykładają, czy stawiają tylko ścianki? No, jeżeli chodzi, słuchaj, o mm, takie arkusze węzy, które my dajemy, żeby pszczoły sobie budowały, nie? No to tu już jest jakby, nie chcę mi złapać kamera ostrości na blisko, yy, to tu w każdym bądź razie już są komórki, można powiedzieć, wygniecione. One mają odpowiedni rozmiar i my troszeczkę pszczoły zmuszamy, żeby w tym rozmiarze nam budowały. To jest rozmiar pszczeli, bo trutowy jest komórka większa, tak? Więc my zmuszamy je tą węzą, żeby budowały komórkę pszczelą i one to denko troszeczkę zmieniają pod siebie. Robią takie bardziej, tu jest takie, akurat ta węza jest taka, no nie złapie mi ostrości. Tu jest taka węza bardzo, można powiedzieć, kanciasta. Akurat takie wałki mają, że są takie mocne, regularne trójkąty, więc pszczoły sobie to troszeczkę tam jakby zmieniają. Są węzy takie, inni producenci mają troszeczkę inne walce i, i są takie bardziej właśnie półokrągłe, ale pszczoły to jakby robią po swojemu jeszcze. Bo matka pszczela, jak zanim złoży jajko, najpierw wkłada głowę, czułkami sobie tam sprawdza, czy średnica jest odpowiednia i tak dalej, właśnie czy jest, komórka jest wypolerowana, wyczyszczona, bo żeby pszczoły jakby składały, czyli żeby matka składała jajeczka, to pszczoły wcześniej muszą te komórki jeszcze wyczyścić, wyszlifować i doprowadzić tak do picuś glancu, jak to się mówi, nie? Dlatego na przykład nawet jeżeli my damy ramkę taką z suszem, czyli taką odbudowane komórki i tak dalej, taką pustą, gdzie nie ma jajeczek ani nic, to i tak matka od razu na tą ramkę nie wejdzie, nie zacznie składać jajeczek, tylko najpierw pszczoły muszą na tą ramkę wejść, sprawdzić każdą komóreczkę właśnie, czy wszystko jest ok, czy ścianki nie są popękane, czy właśnie denko jest ok i tak dalej. I, i yy, wtedy dopiero matka może przyjść składać jajeczka, jak, jak, jak to pszczoły ponaprawiają. I tutaj, jeżeli my dajemy węzę właśnie, to pszczoły to dno już mają zrobione, troszeczkę je przerabiają jakby, ale tylko troszeczkę. Natomiast jeżeli budują sobie same plaster, no to tam sobie denko jakby od początku do końca same całą, całą komórkę budują. Muszą się trochę więcej narobić.